Jest ranek, a Tuptuś śmiesznie sobie śpi na swoim wełnianym łóżeczku. A, która godzina? Jest 12. O nie, nie zdążę. A, dzisiaj jest Wigilia, dobra. Teraz zapomniałem. To w sumie dobrze, że tak wyspałem. A w sumie teraz wam pokażę, jak działają moje lampki. 3, 2, 1. Wow. I Tuptuś, ej. No nie, akurat się zepsuł dom Tuptusiowi. To my wrócimy po remoncie. Nie no, ale to jest mega fajne. Dobra, już naprawiłem mój domek. A teraz chodźmy sobie pojeździć i odwiedzić naszego małego kolegę Stewarcika. O, hej Tuptuś! Hej Stu! Tuptuś, już musimy iść na mecz. Aha, dobra. To już chodźmy. Tylko ci pokażę nasze fajne lampki. I jak wygląda to u naszych sąsiadów. Tak to wygląda u Hipo. Hej! Pieska Leszka tak to wygląda. Nie wiem, czemu on jeszcze śpi, więc nie chcę go budzić. Parówka parówka chyba się na kogoś wkurzyła. Co robisz, Hipo? Tosia nie ma, gdzieś poszedł rozdawać prezenty ze świętym Mikołajem. Cóż, zaraz powinien wrócić. A Sigma teraz po prostu zobaczył dopiero, że Tuptuś ma auto. Wow, wesołych świąt! Ja też wam życzę wesołych świąt i życzę wam wesołych prezentów. O, już jest łosoś. Widać, że jest zmęczony. A musimy pójść na mecz. Chociaż będziemy mieli przewagę, jeśli łosoś jest zmęczony. Stu i Tuptuś nie musieli za długo jechać na stadion. A teraz będzie taki świąteczny mecz. KS Stewart i FC Pierniki. Tylko że będzie dwumecz, bo będziemy grali pierwszy mecz na naszym Stewart Stadium, a drugi mecz będziemy grali na Pierniki Stadium, który dopiero co został wybudowany, jest trochę mniejszy, no ale nie mieli miejsca. No cóż, a my już za chwilę zaczynamy. I start jeszcze Stu. Podaje do pieska Leszka. Piesek Leszek! Ale gol szybki.
Już widać, że na Stewart Stadium oni grają bardzo dobrze. Tyryryry, ty, ty. Tyryryry, tyryryry, ty, ty. Tyryry, tyn, tyn, tyn. I mamy od razu bramkę. Piesek Leszek na 1-0. W dwumeczu też 2-1. Teraz łosoś. Jeszcze łosoś. Łosoś znowu faulował naszego Stewarta. Trzeba ci pokazać znowu żółtą kartkę. <laughs> Co robisz, łososiu? Kasiasiu. Dobra. Mamy rzut wolny. Teraz będzie połowa po 2 minuty. Tak sobie ustaliłem. Teraz będzie rzut wolny. Strzelał nasz mały Stewarcik. Stewarcik! Nie ma, dobija! I gol! Stu! Stu! Turururu, tu, tu. Turururu, turururu, tu, tu. Turururu, turururu, tu, tu. Turururu, tun, tun, tun. I mamy taniec trójki, przewracanie się! Uuu. A Chochlik to cały czas siedzi i chilluje. Co robisz, Hepo? Pierniki do przodu! Zawodnicy się ustawiają. Widać. Jeszcze łosoś. Łosoś, czy będzie samobój? Jeszcze hipo! Hipo! No jak widać, drużyna FC Pierników się nie popisała. Nie wiem, co to było, ale KS Stewart, drużyna nawet nie musiała się ruszyć, a oni się już tak bardzo zmęczyli, jak hipo w błocie. Co robisz, hipo? Wow, wow. Mamy przerwę. Ujęcie z góry stadionu jest takie. Sobie stoją fajnie. Jeśli chcecie wygrać taki komiks, który jeszcze nie jest zrobiony, to zgłoście się do mnie w komentarzach, dlaczego wy powinniście otrzymać ten komiks. No i później pamiętajcie, żeby go oddać. Po prostu sobie przeczytajcie i dajcie go komuś. Dobra, a my już wracamy do meczu. Ten komiks, jak coś, to będzie przeze mnie pisany.
No i oczywiście pluszaki by musiały być przy mnie. No więc to będzie komiks opisany oficjalnie przeze mnie. A teraz już do meczu. Tak? Się szykuje niezły pogrom ze strony KS Stewart, ale Stu uderza na bramkę, jeszcze łosoś. Łosoś i piesek Leszek z dystansu. Ojcz, jeszcze łosoś. Łosoś. Ale tuptuś, tuptuś, gol! Ja też umiem strzelać gole. Może jestem obrońcą. Mamy drugą połowę. Uuu. Nie wiem, czy wy to widzieliście, jak łosoś brutalnie wszedł w nogi Stewarcika. Aż ma tutaj krew. Zresztą to miał wcześniej. Czerwona kartka bezpośrednia. Chociaż gdyby dostał żółtą, i tak by wyleciał z boiska. Byłaby jego druga żółta. Muszę iść! Ale przecież jest Wigilia. Dobra, pojawimy się znowu na Wigilii. Stewarcik musi na chwilę zejść, bo dostał kontuzji. W następnym meczu już będzie. Nie martwcie się o niego. On jest niezniszczalny. Wszedł rezerwowy Sigma. A my już za chwilę kończymy, bo ostatnia bramka. To kończy mecz. Piesek Leszek. Aha. To mamy koniec meczu. Tylko piesek Leszek już się przewrócił. Dobra, a my już się widzimy na Pierniki Stadium. Oczywiście łosoś dostał wykluczenie za tą czerwoną kartkę. Tutaj najpierw kopnął piłkę, a potem wjechał w nogi, jeszcze w twarz Stewarcika, a potem zasymulował. No straszny faul. Stewarcik na meczu będzie. FC Pierniki wygrają z KS Stewart. Z tego, że FC Pierniki nie mają rezerwowych, to będą musieli grać w trzech przez łososia. Zaczynamy! I widać, że Stewarcik, o, parówka, parówka jeszcze wychodzi i strzał! Broni Chochlik! A czy Chochlik strzeli swoją pierwszą bramkę? Pierwszą bramkę Chochlika i gol! Chochlik, który jest bramkarzem, teraz taką cieszynkę robi! Nie wierzę, jaką ma radość ten króliczek! Strzelił gola przeciwko swojemu bratu. A tak się cieszy. Na Pierników, dobra jest na Pierniki Stadium, ale chyba nie aż tak. Ale Stu! Fatalne podanie króliczka pierniczka i mamy 2-0. Stewarcik!
Chociaż cały czas kolejny raz. Też jeszcze króliczek pierniczek. Króliczek pierniczek broni Chochlik. Jeszcze Tuptuś. Tuptuś słupek. Co tu się dzieje w tym meczu? Jeszcze Hipo wybija. Hipo wybija, znowu błąd. I samobój Hipo po golu Tuptusia 3-0. A my już mamy chyba za chwilę przerwę. A nie, dopiero jest połowa. Dobra. Już 3-0. Masakrują. Normalnie Brazylia z Niemcami, no. Mi się wydawało, że to im nie przeszkodzi, że łosoś ten. Ale Stu! Stu teraz łosoś się... Teraz znaczy Hipo się genialnie popisał, ale drugi samobój. Nasza jeszcze Stewarcik! Stewarcik! Stu! Best! Stewart! Best! FC Pierniki 0. KS Stewart 4. W dwumeczu FC Pierniki 0. KS Stewart 9. Jak będzie 10, to kończymy. Chociaż na to się zanosi. Po jeszcze. Ale podanie genialne po prostu do pieska Leszka. Co? Trzeci samobój? Dobra, kończymy ten mecz. Widzimy się na Wigilii. Nara. Wywiad z Tuptusiem. Widzimy się na Wigilii. A pluszaki będą jadły tylko pierogi ruskie, bo tylko to zamówiły. Dobra, pluszaki, jedźcie. Pieróg widocznie zmasakrował pieska Leszka. Tak samo Hipo i łososia. Jak i całą resztę uczestników. Ale pieroga zjedli. Czemu ten pieróg był taki przewracający się? Miał być barszcz, ale go nie ma. A teraz będziemy puszczali kolendy.
Last Christmas.
Słabo te kolendy.
Last Cicha noc. Śpiewamy do Betlejem pasterze.
A teraz ciekawe, jak poradzi sobie nasza świnka.
Cicha noc. Święta noc.
Brawo, świnko Pepo! Uwaga, teraz proszę prezenty. Nie mamy prezentów! Serio? A ty, piesek Leszek, masz? Nie! Dobrym prezentem będzie taka książka. Wszyscy poszli. Wesołych świąt!